Siemano, mam Bele, jestem KamilSztos, a w dzisiejszym kolejnym odcinku na tym kanale. I widzowie, dzisiaj, jak widzicie widzowie, to była dość długa przerwa, ale to dlatego, że ten film jest na zapas, jak widzicie. To witam was na tym kanale. No i w dzisiejszym odcinku, dzisiaj widzowie, będzie kontynuacja serii Minecraft Hardcore. Jeżeli chcielibyście taką kontynuację, to piszcie w komentarzach tam. No i co? Dzisiaj pójdziemy do kopalni. W życiu naszym jedno życie, tak samo jak w Minecrafcie mamy, dlatego oglądajcie do samego końca. Okej widzowie, no to się wkopujemy w ziemię i miejmy nadzieję widzowie, że przeżyjemy, będziemy cali i zdrowi. No i obstawiajcie w komentarzach, czy nam się uda przeżyć. A właśnie widzowie, musimy sobie dać pyk, pyk. A właśnie, zanim sobie pójdziemy jeszcze, to sobie stwórzmy, bo byliśmy właśnie przed chwilą, przed nagrywkami, poszliśmy do następnego cave'a. No i znaleźliśmy pełno w nim jedzenia, mianowicie chleba. No i w tym momencie sobie stworzymy tyle jedzonka. Okej, stwórzmy sobie myk. Okej, myk, myk. Czego się nie robi dla kontentu. Co jest? Jaki cave? O! Oh my god. Co tu się odwala? Co jest? Jeszcze mamy te... Mamy mineshaft! Co jest? Ile tu mamy żelaza? Co jest? Oh my god. Co jest? Let's go, dzisiaj wykopujemy diamenty dosłownie. Szukamy diaksów. Okej, szukamy diamentów po sufitach. Gdzie mogą być diamenty? Diaksy, diaksy, diaksy. Diamenty. Chodźcie do pana. O, mamy złoto. Okej. Już coś mamy. Coś jest już. Żelazo kolejne. Co jest? Ja nie mogę.
Będziemy tak bogaci, że to się w głowie nie mieści dosłownie. Ale jak znajdziemy w tym odcinku diaksy, to zostawicie, każdy z was zostawia suba na tym kanale. Bez wyjątku. O, hop. Ile tu żelaza, co jest? Ja nie mogę. Oh my god. Obstawiam, że tu będą diamenty. Tak myślę, widzowie. Diamenty! Co? Diaksy! Let's go. Jedno. Tylko... Kolejne diamenty. Co jest? 3. 4. Co jest? Let's go. Mamy diamenty. Ale wiecie co, widzowie, gdybym się nie obejrzał za siebie, to ja bym jeszcze nie znalazł kolejne diamenty. Nie. Nie, nie. Co ty gadasz? Co jest? Ile diamentów? What the hell? No co to jest? A! Co jest? Mamy 16 diamentów. Z takiej rudy. Nie no, mniej na pewno, ale... Co tu się od Janie Pawliło? Co tu się od Janie Pawliło, dosłownie. Nie, to jest taki cave. Takie mam szczęście, że to się w głowie nie mieści. Dosłownie. Nie no, widzowie, szukamy dalej, no. Okej, widzowie, żebym już nie stworzył jakiejś głupoty czy coś. Sobie, widzowie, stwórzmy już. Chill off. Diamentowy, tak widzowie. Diamentowy. Okej. Co by sobie jeszcze stworzyć? O! Stwórzmy sobie to. Okej, mamy siekierę już. Co jeszcze? Czego my nie mamy na sobie? A właśnie, widzowie, w sumie to jeszcze poczekajmy, bo sobie, widzowie, jeszcze przepalmy tutaj. Właśnie. Zobaczymy, ile dostaniemy z tego jednego węgla. Więc poczekamy chwileczkę i widzimy się za chwileczkę po prostu. Diamenty!
Leżysz. Leżysz, leżysz. Okej, widzowie, ale za chwilę to już wyłazimy, bo ja nie chcę dłużej tutaj ryzykować, ale już dla tych diamentów. Więcej diamentów tam jest! Okej, żeby starczył tylko na... Tak! Jest! Mamy! Zajdziemy bezpiecznie. Całe szczęście. Hop! Mamy to! Kopiemy. Diamenty, będziemy bogaci. Ja nie mogę. Ile diamentów? What the hell? No to szczęście. To się w głowie nie mieści. Ma 18 diamentów, okej. Więcej diamentów. <laughs> Coś pięknego. Przyjaciele. Coś pięknego dosłownie. Więcej diamentów. Co jest? Mamy 21 diamentów. What the hell? Że to się w głowie nie mieści. Jeszcze mineshaft. Czajcie bazę? Mineshaft. No. To jest taka klasunia, że to się w głowie nie mieści. A ty co? Biedaku. Jestem. Spadaj ta tam. No, bum bum. Papa. No i git. No tutaj nie drewno, więc nie zginiemy. Tak wzbogaceni, że to się w głowie nie mieści. Ile diamentów wy tu widzicie, widzowie? Wy to spadaj to stąd. Będę bogaty! Będę bogaty.
No. Weźcie stąd. Haha! Przez was nuby. Tylko ten więcej. Wiecie co, widzowie? Ja sobie jeszcze chwilę tutaj połażę. Jezu! I widzowie, za chwilę będziemy już stąd uciekać. O, tak, tak, tak. Let's go. Więcej jedzonka. O, znacznik, tak. O ty gamoniu. Ty. Nie, niszczymy ich z tego. No. Niszczymy was. Ile was tu jest? Was coś boli? A w sumie sobie na ekspie, więc to nie jest takie głupie. Jak się wydaje. Okej, skopmy sobie jeszcze więcej. Wypadają te... O! Tu można kopać w nieskończoność. Dosłownie. Przyszedłem tu randomowo i nagle diamenty się pojawiły. Co jest? To jest niebywałe. Poważnie. To jest mój najlepszy film pod słońcem. Zapamiętam go do końca mojego życia. Jeszcze znalazłem tutaj obsydian. To sobie skopmy na enchanting ten. Właśnie widzowie, enchanting. Musimy pamiętać o tym. To sobie już zacznijmy skopywać. Jezu, zawału dostałem. Myślałem, że wpadnę do lawy. Taki automatyczny, taki odruch, można powiedzieć. No i jeszcze jedno i już będziemy wyłazić z tego cave'ika. Wspaniałego oczywiście. Okej. Spadamy, no i co? To już tak w zasadzie poza tymi... O! Nie, nie będziemy zabijać tych zwierzątek. Można szukać w nieskończoność, ale to już nie ma sensu, tak szczerze. A jeszcze tutaj sobie wykopmy.
Okej. No i co, widzimy się już na zewnątrz. Dobrze widzowie, a więc jak widać już wyszliśmy na zewnątrz. I w sumie to jest idealne miejsce, żebyśmy tutaj w tym miejscu oto pięknym wybudowali nasz piękny domek pierwszy na tej serii, dlatego jak widać to udało nam się zdobyć 30 diamentów plus 2 plus 3, to wychodzi 36. Ponad 39 diamentów dzisiaj udało nam się wykopać, dlatego łapkujcie, subujcie, komentujcie, no i co? Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo!